Cześć kochani, dzisiaj przepis na wilgotne, zdrowe, ultraczekoladowe brownie z fasoli. Zapraszam! To ciasto to jest bardzo fajna, zdrowa alternatywa do klasycznego brownie i ja osobiście powiem Wam, że jestem w szoku, jak to brownie jest pyszne. Gdybym pierwszy raz je jadła i ktoś by mi powiedział, że w środku jest czerwona fasola, nigdy bym nie powiedziała, że tam w środku ona jest. Zaczynamy od przygotowania masy czekoladowej, więc w garnuszku umieszczam olej kokosowy i musimy go podgrzać. Tutaj mam przygotowaną czekoladę. Ja mam taką w pastylkach, ale oczywiście możecie użyć dowolnej gorzkiej czekolady, nie mlecznej, bo chcemy, żeby to ciasto było troszeczkę bardziej zdrowe, więc używajcie takiej czekolady gorzkiej, która ma powyżej 70% zawartości kakao. Olej jest już ciepły, tutaj się rozpuścił i do niego dosypujemy czekoladę. Jeśli się boicie, możecie wszystko zrobić w kąpieli wodnej. Możecie wtedy olej kokosowy podgrzać razem z gorzką czekoladą w kąpieli wodnej i nie będzie ryzyka, że coś tu się zważy albo coś nie wyjdzie. Ja robię to bezpośrednio, bo łatwiej mi jest po prostu. Chwilę czekam i całość sobie mieszamy. No i czekolada pięknie nam się rozpuściła w oleju, więc przystępujemy do drugiej części. Teraz wstawcie sobie piekarnik na 180 stopni, grzanie góra-dół i przygotujcie sobie blaszkę. Ja mam akurat taką foremkę silikonową, wyłożyłam ją już papierem do pieczenia. Ona ma średnicę 20 na 20 cm, taka będzie idealna, możecie użyć ceramicznej, jaką tam w domu macie. I teraz najprostsza rzecz, musimy wszystko razem zmiksować. Do malaksera wrzucamy czerwoną fasolę, to jest fasola z puszki. Po prostu ją odsączyłam, przepłukałam pod wodą i odsączyłam dokładnie. Jeśli chcecie, możecie wymienić również czerwoną fasolę na cieciorkę, na ciecierzycę z puszki również, albo ze słoika. Gramatura ta sama, a też jest brownie fantastyczne, więc możecie sobie tutaj wymienić. I dajcie mi znać w komentarzach, które Wam bardziej smakowało. O, dodajemy do środka jednego banana, masło orzechowe, kakao, żeby jeszcze wzmocnić ten smak czekoladowy, 2 jajka, erytrytol. Ja właśnie chciałam, żeby ta wersja ciasta była na maksa zdrowa, więc nie używam w niej takiego białego cukru. Zamieniłam to wszystko na erytrytol. Możecie również dodać ksylitolu albo stevii, ale pamiętajcie, że erytrytol, jeśli chodzi o słodziki, on jest najmniej słodki, więc po prostu dodajcie go więcej. Możecie to brownie zrobić również z brązowym cukrem albo z białym cukrem, ale wtedy tego cukru musicie dać mniej, bo jest po prostu bardziej słodki. I do środka jeszcze idzie pół łyżeczki proszku do pieczenia. Oczywiście całą gramaturę macie w opisie filmu.
I mój magiczny składnik, czyli cytrusowy sos sojowy ponzu. Dlaczego go używam? Ja w ogóle uwielbiam sos sojowy w czekoladowych ciastach, dlatego że on mi zastępuje sól. Fantastycznie podbija smak czekoladowych wypieków. Ten jest akurat z dodatkiem cytryny, ponieważ ta cytryna fajnie niweluje smak fasoli i dodaje delikatnej kwasowości. No jest po prostu bardziej aromatyczne to ciasto. Jeśli nie macie sosu ponzu, możecie również użyć po prostu zwykłego sosu sojowego albo odrobiny soli. I teraz wszystko razem miksujemy, a na koniec dodamy naszą masę czekoladową. Masa się ładnie zmiksowała i dolewamy czekoladę z olejem. To już delikatnie przestygło. Ważne, żeby też nie dodawać tego, jak jest bardzo ciepłe. I znowu miksujemy. Masa pięknie się połączyła. Zajęło mi zrobienie całego ciasta jakieś 6 minut, więc Wam też tyle zajmie. Ja jeszcze dodaję sobie truskawki liofilizowane, czyli wysuszone, bo czekolada, masło orzechowe i truskawki to w ogóle jest najlepsze połączenie. Jeśli ich nie macie, nie musicie ich dodawać. Ja po prostu bardzo lubię. No i przelewamy. Jak widzicie, ciasto jest totalnie bez mąki, więc idealnie nadaje się dla Was bezglutenowcy. Zaraz zapytacie mnie w komentarzach, czy zamiast liofilizowanych owoców możecie użyć świeżych. Ja bym tego nie robiła, dlatego że świeże owoce mają bardzo dużo wody i niestety może Wam to ciasto wyjść zbyt wilgotne i mieć za dużo wody w sobie, więc raczej bym nie kombinowała. Zróbcie w ogóle bez owoców wtedy. Możecie również dodać orzechy, ulubione orzechy laskowe, pekan, włoskie, jakie tam lubicie, także tutaj pole do popisu jest ogromne. Ciasto wkładamy teraz do piekarnika nagrzanego, tak jak wcześniej wspominałam, 180 stopni, grzanie góra-dół i pieczemy przez 30-35 minut. Tutaj pod żadnym pozorem nie sprawdzamy patyczkiem, bo ono ma być wilgotne w środku, więc jak wsadzicie patyczek, to on będzie brudny, ale tak ma być, więc nie sprawdzamy. Ciasto wyszło z pieca, jest jeszcze ciepło, ale ja już nie mogę się doczekać, więc próbujemy. Ale ciepluchne i wilgotne w środku. Uuu! Dobrze, nie przepiekło się, bo się tego obawiałam zawsze najbardziej. Wow, zobaczcie, zobaczcie, jak jest wilgotne. Tak jak brownie powinno być. Ha, próbowanie! Nigdy bym nie powiedziała, że to jest brownie z fasoli. Mam nadzieję, że spodobał Wam się mój przepis na dosyć zdrowe brownie. Jest naprawdę wilgotne, jest fantastyczne, musicie go spróbować. Myślę, że jak zrobicie takie brownie dzieciom, to one nawet im nie musicie mówić, że jest z fasoli. Po prostu powiedzcie, że to jest prawdziwe brownie zrobione na maśle i czekoladzie. Nie zorientują się. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, wpadajcie do mnie na Instagrama i napiszcie mi w komentarzach, co mam dla Was kolejnym razem przygotować. Do zobaczenia przy kolejnych odcinkach. Cześć!
A klasyczne brownie znajdziecie tutaj.